Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Antoni Jankowski. Jesteśmy w gołębniku rozpłodowym u pana Nico van Noordenne, Hardinxveld-Giessendam. You can say hello, mister Nico.
Hello.
I teraz pokażemy Państwu najlepszego lotnika Holandii dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
You can look.
dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Here is so clean, yeah? Unbelievable. Beautiful. And here is must be good microclimate because it's very, very dry. Can I go inside or?
Mm-hmm. Yeah, but the, the bath is over there.
Okay, okay, okay. Okay, okay, no problem. I will do it like that. To jest najlepszy lotnik Holandii. osiemset osiemnaście, parowany na samiczkę Snow White. E, I to jest najlepsza, this is the best breeding hen.
Yeah.
To jest najlepsza samiczka rozpłodowa Nico van Noordena, po której e, from her was many ace pigeons, national ace pigeons, yes, and uh, very good racers, yeah?
Yeah, the grandchild won first national for Verkerk.
Na przykład wnuk tej samiczki białej był pierwszy z lotu narodowego, na przykład u rodziny Verkerków. Jest to najlepsza para rozpłodowa Nico van Noordenne. Snow White has Ludo Claessens bloodline.
Yeah, yeah.
Snow White pochodzi z gołębi Lu-, Ludo Claessensa i Torero, stara linia Nico van Noordena, Torero.
And Torero.
Torero was from which bloodline? From your oh, Kiss Bosua.
Bosua.
Torero, Torero pochodził z linii Kisa Bosui gołębi, a jeszcze ma też krew Ludo Claessensa z jego białych gołębi. Amazing osiemset osiemnaście pochodzi, Amazing eight hundred eighteen is from which bloodlines?
Uh, Veenstra.
Venstry gołębi osiemset osiemnaście Amazing pochodzi.
Mark van den Berg.
I Mark van de Berg. Mark van de Berg, very good uh, pigeon fancier, but not so known. Mark van de Berg, bardzo dobry hodowca z Holandii, bardzo dobre gołębie posiada, ale nie jest tak rozreklamowany, nie jest tak znany, ale bardzo dobry zawodnik i właśnie z tej linii gołębi pochodzi osiemset osiemnaście. Właśnie przyjechałem do kolegi Nico van Noordena, ponieważ hodowcy z Polski już złożyli zamówienia na gołębie z tej, z tejże pary. Ja tak samo z, tej, z tego samca mam zamówionego, zamówione dziecko na ten rok. Kolega, kolega Jacek Buchta będzie miał. Także widzicie, proszę zobaczyć, jakie gołąbki są oswojone. Siedzą tutaj razem. She will lay eggs soon, nie?
Yeah. No, she has laid, uh, laid eggs.
Yeah. Oh, okay, she has eggs.
Yeah, yeah.
She, she, she why she, ah, why, why she go out from the eggs? Oh, oh, because maybe we come here. A one teraz mają jajeczka, siedzą na nich akurat. Niko nie wie, czemu akurat jak przyszliśmy, to zeszły, przysz, przyszły tutaj, zeszły z jajek, może dlatego, że przyszedł. Ale widzicie, gołębnik, klasa, very clean.
eight eighteen is sitting on the eggs.
osiemset osiemnaście teraz ma dyżur na jajeczkach. Widzicie, standardowe Kosze, klatki rozpłodowe, jak to się mówi, cele rozpłodowe, bardzo popularne w Holandii i w Belgii. Ja też takie lubię, naprawdę mi się podobają, są bardzo fajne, bardzo praktyczne. To są stare modele, ale jeszcze można je kupić w sklepach. I say about the shelves that they are very uh, popular in Holland and Belgium and very known, and still lot of fanciers are using them.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Także jak widzicie, you, you use uh, tabakstelen in the nest.
Yeah.
Pan Nico, widzicie, używa w miskach lęgowych and, and a nest carton.
Yes.
Wkładkę lęgową coconut? Coconut nest carton and then tabakstelen inside the bowl.
Yes. Yes, yes.
Kokosową wkładkę używa pan Nico Van Noordenne i oprócz tego yy, tytoń, łodygi tytoniu. Ja tak samo robię, łodygi tytoniu używam, ale używam wkładki yy, yy, kartonowe od firmy Leoni, od Leszka Barczaka, którego pozdrawiam, na kokosowej teraz używam. Jak widzicie, minerały Jovanti. Mister Nico used the Jovanti minerals.
Mm-hmm.
Soon he will be using my minerals, Power Mix minerals. I, I jak widzicie, gołąbki naprawdę mają warunki do rozrodu niesamowite. sto procent that they will be from this couple.
Yeah, yeah.
sto procent, że te gołębie będą z tej pary. Widzicie, osobny gołębnik mają. Także pozdrawiamy wszystkich. We say hello to everybody and goodbye. Dobry lot, Polsko.
Bye bye. Bye.